Stało się wiadome, ile środków wydano na kampanię wyborczą. Te liczby z pewnością Was zaskoczą. Chodzi o kilkadziesiąt milionów. Już wiemy, kto wydał najwięcej. Tusk wystosował ostrą deklarację w sprawie warunków Mercosur. Co na to teraz powie Europa? Nawrocki po Trumpie niespodziewanie wylądował we Włoszech. Co się stało? O tym wszystkim opowiemy w porannym wydaniu 24 Polska. Zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków i rozmów. Premier Donald Tusk po rozmowie z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem poinformował, że Polska i Francja będą współpracować nad wprowadzeniem skutecznych mechanizmów obronnych do umowy Unii Europejskiej z krajami Mercosuru. Oba kraje sprzeciwiają się otwarciu europejskiego rynku na produkty rolne z Ameryki Południowej, zapewnił szef polskiego rządu.
Polska ma swoje jednoznaczne stanowisko, będziemy przeciw Mercosur, a równocześnie pracujemy, żeby ewentualne mechanizmy obronne, bo wiele na to wskazuje, że jednak inni się nie przyłączą do tego blokowania Mercosur. I prezydent Francji powiedział, że z całą pewnością będziemy dalej współpracować na rzecz wprowadzenia skutecznych mechanizmów obronnych.
Premier wyjaśnił, że planowane mechanizmy mają umożliwić Unii Europejskiej reakcję w przypadku nadmiernego napływu taniej żywności z Ameryki Południowej.
Czyli jeśli by się okazało, że nie wiem, za dużo taniej wołowiny, dla przykładu miałoby płynąć z Ameryki Południowej, z tych państw Mercosuru, to Europa będzie miała w zapasie mechanizmy obronne, czyli możliwość wprowadzenia cła czy zawieszenia takiego importu. Wolelibyśmy, żeby Mercosur nie wchodził w życie, ale tak jak powiedziałem, działamy także na rzecz zniwelowania ewentualnie negatywnych konsekwencji Mercosuru.
Komitet Karola Nawrockiego przeznaczył na prezydencką kampanię o 10 tysięcy złotych więcej niż komitet Rafała Trzaskowskiego. Wynika to ze sprawozdań finansowych, które trafiły do Państwowej Komisji Wyborczej. Tak więc Komitet Nawrockiego przeznaczył na kampanię wyborczą blisko 24 597 568 zł i 82 grosze, z czego niemal 23 300 tysięcy złotych stanowiły wpłaty od osób fizycznych. W związku z odebraniem subwencji PiS komitet apelował o darowizny. Najwięcej pochłonęła organizacja spotkań wyborczych, blisko 7 milionów 700 tysięcy złotych. Przygotowanie i wykonanie ulotek, plakatów i billboardów, około 5 milionów 800 tysięcy złotych i publikacja treści w internecie, prawie 4 miliony złotych. Kampania Trzaskowskiego kosztowała 24 587 417 zł i 7 groszy, czyli około 10 tysięcy złotych mniej niż w przypadku Karola Nawrockiego. 10,5 miliona złotych z tej kwoty stanowiły wpłaty od osób fizycznych. Najwięcej, bo prawie 7 milionów złotych przeznaczono na emisję materiałów w sieci, nieco ponad 6 milionów złotych kosztowała organizacja wyborczych spotkań.
Spośród pozostałych kandydatów największą kwotę na kampanię wydano na kampanię marszałka Sejmu, lidera Polski 2050 Szymona Hołowni, niemal 8 milionów złotych. Wpłaty od darczyńców stanowiły niecałe 800 tysięcy złotych. Biały Dom w czwartek opublikował jednominutowe nagranie podsumowujące wizytę Karola Nawrockiego. W filmie pojawiły się ujęcia z powitania, rozmów i śniadania roboczego.
Budowanie silniejszych więzi i tworzenie historii.
Przypomnijmy, że w Białym Domu odbyło się spotkanie prezydenta Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem. Prezydent USA najpierw przywitał Nawrockiego, a następnie obaj obejrzeli symboliczny przelot myśliwców F-16 i F-35. W ten sposób oddano hołd zmarłemu polskiemu pilotowi Maciejowi Krakowianowi oraz uczczono wieloletnie relacje polsko-amerykańskie. Donald Trump zadeklarował podczas spotkania, że amerykańscy żołnierze zostaną w Polsce, a jeśli Polacy chcą, USA mogą rozmieścić ich więcej. Karol Nawrocki z kolei powiedział po rozmowach, że Trump dał Polsce gwarancję bezpieczeństwa i podkreślał sojuszniczą współpracę w dziedzinie wojskowej. Prezydent Karol Nawrocki po zakończeniu wizyty w Białym Domu udał się bezpośrednio do Włoch i Watykanu. To jego druga zagraniczna wizyta po podróży do Waszyngtonu. Jeszcze przed rozpoczęciem oficjalnego programu spotkań we Włoszech Karol Nawrocki z żoną złożyli kwiaty na grobie Jana Pawła II w Watykanie. Modlitwę przy grobie papieża w kaplicy świętego Sebastiana poprowadził biskup Krzysztof Nykiel, regent penitencjarii apostolskiej. W czwartek również odbyło się spotkanie polskiego prezydenta z szefową włoskiego rządu Giorgią Meloni. W piątek prezydent Nawrocki zostanie przyjęty na audiencji przez papieża Leona XIV. Po tej uroczystości odbędzie rozmowę z watykańskim sekretarzem stanu, kardynałem Pietro Parolinem. Program wizyty przewiduje również spotkanie z prezydentem Włoch Sergio Mattarellą. Premier Donald Tusk w czwartek w Paryżu uczestniczył w spotkaniu tzw. koalicji chętnych, czyli państw wspierających Ukrainę. Po spotkaniu poinformował, że liderzy rozmawiały o tym, w jaki sposób te gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy stały się już materialne, praktyczne, żeby było widać, że Europa dowozi te swoje obietnice.
Jestem pod dużym wrażeniem takiej solidarności, determinacji i dobrej współpracy na poziomie europejskim. Rozmawialiśmy w takim niedużym zespole: prezydent Francji, prezydent Ukrainy, premierzy Belgii, Holandii, Danii, ale łączyli się z nami metodą wideokonferencji także liderzy wszystkich pozostałych państw koalicji chętnych.
Również Tusk poinformował, że Polska nie przewiduje wysyłania żołnierzy do Ukrainy także po zakończeniu wojny. Tę formę obecności Polski akceptują wszyscy.
Polska, to już wielokrotnie podkreślaliśmy, nie przewiduje wysyłania żołnierzy do Ukrainy także po zakończeniu wojny. Natomiast my jesteśmy odpowiedzialni za logistykę. Wiadomo, że w Polsce jest ten największy hub, to miejsce organizacji pomocy dla Ukrainy. No i to jest zadanie wystarczające, żeby nie powiedzieć wyjątkowej wagi. I oczywiście wszyscy akceptują tę formę obecności Polski w pomocy dla Ukrainy.
Donald Tusk przekazał, że w drugiej części spotkania w Paryżu, w której liderzy odbyli rozmowę telefoniczną z prezydentem USA Donaldem Trumpem, podczas której omawiano sposób, w jaki można by skłonić Putina do podjęcia rozmowy, gdyż, jak dodał, nikt nie ukrywał, że wszyscy są rozczarowani brakiem efektów. Wyzwanie dla NATO stanowi nie tylko Rosja, lecz również Chiny, Iran i Korea Północna. Rozszerzają one współpracę obronną i przygotowują się do długotrwałej konfrontacji. O tym poinformował sekretarz generalny NATO Mark Rutte, cytowany przez The Guardian. Urzędnik wskazał na ryzyko szerszej konfrontacji w przyszłości, powołując się na zdjęcia z parady wojskowej w Pekinie z 3 września. Zaznaczył, że działania Sojuszu Północnoatlantyckiego nie są wymierzone w nowy wyścig zbrojeń, lecz mają na celu ochronę NATO.
Niektórzy mogą obawiać się nowego wyścigu zbrojeń, ale zapewniam, że naszym celem nie jest prowokowanie. Naszym celem jest ochrona i zapewnienie, że będziemy mogli nadal cieszyć się wolnością i bezpieczeństwem, które wszyscy cenimy tak bardzo, wolnością i bezpieczeństwem, dla których zachowania powstało NATO.
Dodał, że niesprowokowana wojna Rosji przeciwko Ukrainie jest najbardziej oczywistym przykładem tego zagrożenia.
Ale zagrożenie nie zniknie wraz z zakończeniem wojny, a wyzwanie nie ogranicza się tylko do Rosji. Chiny, Iran i Korea Północna stanowią wyzwania zarówno osobno, jak i w wyniku współpracy. Wystarczy spojrzeć na zdjęcia z Pekinu z ostatnich dni i na to, jak trzymają się za ręce. Rozszerzają współpracę w przemyśle obronnym do bezprecedensowego poziomu. Przygotowują się do długotrwałej konfrontacji.
Zaznaczył również, że wyzwania, przed którymi staje sojusz, mają charakter długoterminowy, dlatego sojusznicy muszą być gotowi. To były wszystkie wiadomości na dzisiejszy poranek. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.